Dla firmy Neinver, jak i dla miasta Katowic jest to największe teraz realizowane przedsięwzięcie. Jest to jedna z większych inwestycji prowadzonych w Polsce. Jest to największa tego typu budowa dworca kolejowego i zintegrowanego centrum przesiadkowego w Polsce, jaka jest budowana.
Galeria jest dużym przedsięwzięciem dla firmy Strabag. Powierzchnia zajmowanego terenu to jest dwadzieścia siedem tysięcy metrów kwadratowych, czyli praktycznie trzy hektary.
Planowanie tego obiektu rozpoczęło się ponad cztery lata temu. Był to bardzo skomplikowany proces.
En fait, la, la première source d'inspiration quand on crée un projet comme celui-ci, c'est euh, évidemment c'est l'architecture qui se fait actuellement euh, dans le monde. Donc on se documente sur le même type de, euh, de projet, donc au niveau des gares et, et des projets de fonctions imbriquées de centre-ville. Mais notre première source d'inspiration, c'est avant toute chose la ville euh, et euh, nos visites euh, que l'on fait sur le site. Et euh, c'est l'architecture de la ville, son histoire et euh, le contexte urbain du projet.
Dworzec był w złym stanie technicznym. On był nawet poprzez przeróbki nie do przystosowania do dzisiejszych norm. Tam było bardzo wiele schodów, których się nie dało przystosować do osób niepełnosprawnych. On miał zupełnie niefunkcjonalne przestrzenie wewnętrzne. Niewiele jest miejsc na świecie, gdzie się łączy wprost galerię handlową, taką ilość sklepów z dworcami, ale to się pojawia. Tak przebudowano dworzec Paddington w Londynie.
Bah, on espère que ce sera un exemple d'architecture euh, contemporaine, non pas moderne, mais contemporaine en, en Pologne euh, et, euh, et à Katowice, puisqu'en fait, euh, euh, l'une de nos principales sources, sources d'inspiration, c'est aussi l'architecture de Katowice et son aspect euh, euh, d'avant-garde au travers de toutes les époques de son histoire. Il y a eu des, des exemples assez emblématiques à Katowice d'architecture avant-gardiste, comme, comme le Spodek, comme le premier bâtiment de la gare. Et euh, notre bâtiment s'inscrit dans cette tradition euh, de définir une architecture vraiment euh, euh, iconique et, euh, et un peu euh, euh, en avant-garde de ce qui peut se faire avec des formes plastiques euh, euh, assez sophistiquées. Une, une, un autre aspect aussi qui a, qui a conduit à la forme du projet, euh, c'est ce qu'on a euh, trouvé lorsqu'on a visité la ville, c'est le traitement euh, caractéristique des angles euh, des bâtiments. Euh, on trouve même sur les bâtiments du dix-neuvième siècle un traitement euh, très travaillé des angles. Et euh, notre, notre bâtiment que l'on a situé à l'angle euh, de la rue Trzeciego Maja et, et euh, Stawowa était pour nous l'occasion de réinterpréter cette tradition du traitement d'angle que l'on trouve à Katowice d'une façon contemporaine.
To, co tutaj widzimy, ten plac budowy, to jest efekt blisko czteroletniej, ponad czteroletniej pracy, ponad setki specjalistów, inżynierów, konsultantów. Nie mówiąc o tym, co teraz się dzieje na budowie, gdzie na budowie pracuje blisko dwieście osób.
Przed przystąpieniem do prac budowlanych związanych z nową inwestycją musieliśmy wyburzyć stary obiekt dworca. Musieliśmy zastosować tymczasowy plan organizacji ruchu, który będzie funkcjonował przez cały okres budowy. Żeby umożliwić komunikację z budowy i na budowę, musieliśmy przerobić fragment ulicy Sądowej, tak aby dało się tam wprowadzić ruch dwukierunkowy. Musimy niestety pamiętać o ilościach materiałów, które muszą być dostarczone, a przy okazji wywiezione z budowy.
Wywozimy to w sposób a, wozidłami samochodowymi. Podjeżdżają one pod każdą z tych koparek, która jest oznaczona w sposób flagowy, w kolorach żółty, zielony, niebieski. Każdy z kierowców posiada taką samą za szybą tabliczkę w tym kolorze. Wtedy oni bezpośrednio się identyfikują. To jest nieodzowny element naszej budowy, zżył się z nami. Generalnie myjka ma za zadanie szczególnie dbać o to, żeby wyjeżdżały samochody z czystymi kołami. To jest jej jedyne i najważniejsze zadanie. Pracuje w obiegu zamkniętym, jest ekologiczna w pełni. Woda krąży w rurach, powraca i znowu się pojawia w dyszach. Działa na zasadzie czujnika, jest automatycznie włączana, wyłączana po umyciu samochodu.
W podstawie ekspertyzy wydzieliliśmy część najbardziej zagrożonych kamienic w trakcie wykonywania robót do zabezpieczenia.
Kamienice za mną stojące są wzmacniane poprzez elementy stalowe. One są widoczne w dwóch newralgicznych, najbliższych e, kamienicach, które są przytulone bezpośrednio do wykopu.
W ten sposób kamienice są zabezpieczone przed wpływem działalności budowlanej na, na tym obszarze. Dodatkowo są one w sposób ciągły monitorowane poprzez system automatycznego monitoringu geodezyjnego, także w każdej chwili wiemy, co się dzieje, czy na daną kamienicę ma jakiś negatywny wpływ prowadzenie robót budowlanych.
Sprzęt, który tu widzimy za mną, jest dedykowany tylko i wyłącznie dla ścian szczelinowych. Nazywa się to fachowo głębiarka. Jest to maszyna wykonująca szczeliny w gruncie o długości dwudziestu metrów. Ona służy trzem celom. Generalnie zapobiega przedostawaniu się wód gruntowych zewnętrznych, służy jako ściana oporowa, jednocześnie jest w późniejszym etapie ścianą garaży podziemnych. No i co najważniejsze, na tej ścianie wspierają się stropy. Za mną jest już wykonana na gotowo ściana szczelinowa. Tu ma swój początek dwadzieścia pięć metrów pod nami, swój koniec. Zwieńczona jest oczepem. Na tych prętach u góry, które tu widzimy, będzie się wspierał strop poziomu zera Galerii Katowickiej.
Obiekt, który w tym miejscu powstanie, będzie zintegrowanym centrum komunikacyjno-handlowo-biurowym. Będzie to bardzo skomplikowany obiekt, sześciokondygnacyjny obiekt.
Ben, le bâtiment est quand même un bâtiment très dense puisqu'il y a, euh, euh, il y a de nombreux, nombreux niveaux. Euh, on a deux niveaux de sous-sol de parking, on a un niveau de commerce, on a encore au-dessus trois niveaux. Euh, cela s'imbrique aussi avec une gare en, en sous-sol, une gare de bus en sous-sol, la gare P K P en rez-de-chaussée. Donc euh, on a privilégié bien sûr euh, l'éclairage naturel et euh, on a voulu recréer vraiment des passages avec de grandes verrières et avoir de la, la lumière naturelle à, à tous les endroits du, du projet. Et on a facilité vraiment la communication et le passage entre chaque fonction. C'est ce qui, c'est ce qui vraiment sera nouveau, je pense, sur ce projet. On parle beaucoup euh, du bâtiment lui-même, donc euh, de, de ce qui sera contenu à l'intérieur, mais il ne faut pas oublier aussi euh, tous les espaces publics à l'extérieur qui seront créés et qui sont en complément de, de cet équipement, et notamment la nouvelle euh, place Szewczyka, en fait, dans le prolongement de la rue Stawowa, et qui sera euh, un grand parvis piéton qui permettra de terminer euh, en perspective euh, la rue euh, Stawowa sur l'entrée de la gare.
Dworzec autobusowy był przed dworcem, teraz będzie pod dworcem. E, taksówki stawały przed dworcem w sposób absolutnie nieuporządkowany. Teraz będą pod dworcem. Będzie zjazd hali głównej e, różnymi, że tak powiem, e, technicznymi możliwościami, czyli winda i schody ruchome i schody stałe, do i podziemi, i na dworc, dworzec podziemny autobusowy i postój taksówek. Także myślę, że to bez padania śniegu, bez deszczu będzie można zmieniać środki transportu.
Nowy budynek dworca będzie w zasadzie teraz po mojej prawej stronie, będzie się ciągnął przez całą długość galerii handlowej od strony peronów. Nawiązaniem do starego budynku dworca będą konstrukcje parasolowe, czyli te dosyć olbrzymie słupy, które kojarzyły się najbardziej z dworcem katowickim.
Konstrukcje parasolowe odtwarzamy w pierwotnym ich kształcie. Będzie ich szesnaście sztuk, tyle ile było a, wcześniej. Będą zaczynały się w rejonie pryzmy z kruszywa i w zasadzie zakończenie tych parasoli będzie w miejscu no, za silosem. Dokładnie tak samo jak było. Nic się nie zmienia.
Będzie to obiekt rzeczywiście funkcjonalny, nowoczesny i w bardzo dużej mierze będzie nawiązywał do tego, co istniało tutaj przed tym, nim przejęliśmy plac budowy.
Sprawnie dzisiaj idą wszystkie prace, idą zgodnie z harmonogramem i jesteśmy pełni optymizmu.